Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybliżył się do Betfage i Betanii, na górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadł żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiedzcie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązywali ośle, zapytali ich jego właściciele: czemu odwiązujecie ośle? Powiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I mówili głosem donośnym: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie. Pokój w niebie i chwała na wysokości. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, naśladując rzesze, które uroczyście witały Pana Jezusa, idźmy w pokoju.
Chrystus Wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus Władcą nasz. Chrystus Wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus, władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus, władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus, władcą nam. Hosanna Królowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim. Hosanna na wysokości. Hosanna Królowi Dawida, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim. Hosanna na wysokości. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie hasło. Ono nas zawsze prowadzić będzie.